No proszę Państwa, po króciutkiej przerwie, jaką mieliśmy tutaj na e, doprowadzenie do stanu używalności naszej maszyny startowej, przed nami powtórka jedenastego wyścigu. W kasku białym Krzysztof Słaboń, w niebieskim Paweł Staszek, w żółtym Tomasz Gollob i w czerwonym Robert Dados. Aj, został tam na starcie Słaboń, ale Staszek przy kredzie atakuje Tomasza Golloba, a i na prostej rozpędza się Tomasz Gollob na prowadzeniu Paweł Staszek. No pachnie tutaj, proszę Państwa, sensacją. Po szerokiej próbuje zaatakować Pawła Staszka Tomasz Gollob, który teraz przy kredzie próbuje szczęścia, tam do skóry dobiera się jeszcze, proszę Państwa, Tomaszowi Gollobowi Robert Dadosa na prowadzeniu. Paweł Staszek, no czemu nie wcześniej, Paweł, czemu nie w pierwszych swoich startach tak wspaniale, jecha, wspaniale jechałeś? Podniosło Staszka, który cały czas na prowadzeniu na drugiej pozycji. Bydgoszczanin Tomasz Gollob, trzeci jedzie Robert Dados, który próbuje ugryźć jeszcze trzeciego zawodnika ubiegłorocznego Grand Prix. Teraz po szerokiej rozpędza się, obejrzał się tam Tomasz Gollob i wspaniale, ale nie zabrakło tam centymetrów. I teraz przy kredzie kto? Gollob, Gollob, nie! Dados, Dados, proszę Państwa, wspaniały wyścig, wspaniała walka Grudziądzan. Najpierw, proszę Państwa, Paweł Staszek rozprawił się z Tomaszem Gollobem, a przysłowiowym rzutem na taśmę Robert Dados pokonuje takiego asa, jakim jest Tomasz Gollob. Tomek Gollob, jeden punkt, a bez punktu Krzysztof Słaboń. Proszę Państwa, drugie podwójne zwycięstwo w tym meczu Grudziądzan pięć do jednego, a tymczasem zaczyna padać deszcz na grudziądzkim stadionie.